Słońce świeci dzisiaj, dzisiaj. Lato chce przywitać. Każdy uśmiech dookoła mnie dziś zachwyca. Tyle lat, tyle chwil, piękne dni, czasem łzy. Dzisiaj nikt nie zakłóci mi nic. O. Nieważne czy idziesz, biegniesz lub jedziesz, dzisiaj nie ma drogi poza zasięgiem. Prosto przed siebie jestem pewien, wszystko co chcesz właśnie dzisiaj zdobędziesz. Łap to lato, łap to słońce, niech da nam uśmiech, chwile gorące. Problemy są mało interesujące, gdy drinka sobie z lodem i tu sączę. Ja. Niech lato trwa, lato w moim sercu, w każdym naszym miejscu. Niech to lato trwa, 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 lato trwa. W każdym momencie pamiętaj karpety. Niech to lato trwa. Oh no, oh no, oh no. Dzisiaj tylko miłość, dzisiaj tylko przyjaźń. Nie ma czasu na to, by ten czas nam mijał. Dajmy ręce w górę, zamknijmy oczy. Fajnie jest tak dobrać teraz, razem kroczyć. Mam to, mam to co chciałem, nigdy nic nikomu nie zabrałem. No, może trochę zabrałem niebu, trochę słońca i trochę ciepła, ja, by się kąpać, w promieniach pląsać, skosztować tego bez zobowiązań, łykać szczęście w ogromnych porcjach. Nie ma co dzisiaj lecieć po kosztach. Niech lato trwa, lato w moim sercu, w każdym naszym miejscu. Niech to lato trwa, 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 lato trwa. W każdym momencie pamiętaj karpety. Niech to lato trwa. Słońce świeci dzisiaj, dzisiaj. Lato chce przywitać. Każdy uśmiech dookoła mnie dziś zachwyca. Tyle lat, tyle chwil, piękne dni, czasem łzy. Dzisiaj nikt nie zakłóci mi nic. O. Nieważne czy idziesz, biegniesz lub jedziesz, dzisiaj nie ma drogi poza zasięgiem. Prosto przed siebie jestem pewien, wszystko co chcesz właśnie dzisiaj zdobędziesz. Łap to lato, łap to słońce, niech da nam uśmiech.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Just meet me. Just meet me. Just meet me.
Chcecie. Na prawej, na prawej, teraz za chwilę na lewą wchodzimy. Rączka wyżej, tak, pomachajmy. Świat całować.
Dobry panie, pozwól nam, jedzie pociąg z daleka, dla nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka.
Jedziemy do Kuźnicy, tak, tylko. Rączka wysoko.
Byle nie do Warszawy. Byle nie do Warszawy.
Pożarny.
Straż pożarna, słucham.
Dzień dobry.
To ja, dzień dobry, to ja Ola.
Dzień dobry.
Mam osiem lat. Mam osiem lat.
Os, mam osiem lat.
Jestem w porcie Starych Kapitanów.
Tak. Co się stało?
Jestem po, jestem, jestem w porcie e, Starych Kapitanów.
Starych Kapitanów. I pali się pożar w lesie.
Tak.
I pali się pożar.
W lesie. Prosimy o pomoc.
W lesie.
Są osoby... Czy są osoby poszkodowane?
Pali się pożar. Nie.
Nie ma?
Jest duży pożar.
Jest duży pożar.
Jest duży pożar, tak? Dysponujemy jednostki, wyjeżdżamy.
Dobrze, czekamy. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Witam wszystkich. Zademonstrujemy gaszenie pożaru lasu. Strażacy przygotowują się do gaszenia pożaru, rozwijając linię gaśniczą. Jeden z ratowników ubrany jest w sprzęt ochrony dróg oddechowych. Zwracamy bardzo mocno na swoje bezpieczeństwo, bo dobry ratownik to zdrowy ratownik. Mamy dzisiaj trochę małą ekipę, ale damy radę. <clears throat> Kierowca za chwilę uruchomi autopompę i poda wodę już na linię wężową. Wystąpienie, prawdopodobieństwo wystąpienia pożaru w dzisiejszych okolicznościach jest bardzo wysokie. Ze względu na to, że dawno nie padało, jest bardzo sucho. Aktualnie mamy trzeci stopień zagrożenia pożarowego. Także niewielka iskra może być początkiem bardzo niebezpiecznej sytuacji. Tutaj dzięki bardzo dzielnej dziewczynce o imieniu Oli udało się pożar ugasić w zalążku, że tak powiem. Myślę, że brawa wielkie. Nastąpiła bardzo dobrze. Myślę, że wzór do naśladowania. O, dobra. I teraz możesz już ustawić butelki. Chodź tutaj. Tak, jedną rękę ja ci tu pomogę trochę, dobra? O. Dobra. O. I teraz mocno dociąć, dobra. I celuj. No.
Dobra,
I bardzo ładnie.
The moon it's eclipse and Superman unrolls and stupid for your lips. But I'm not the kind of person that is but she said where you wanna
I want you wanna risk. I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this.